Dzień dobry, działkowicze! Dziś sprawdzimy, czy to będzie dobry odcinek, otwierając paczkę nasion. Czy jesteś gotów?
A będzie dobry, czy nie będzie dobry?
Będzie słonecznik, mówię ci.
Słonecznikowy, ale ja tego nie widzę, wiesz o tym.
No i tak było jedno. No, dostaliśmy naparstnicę.
Aha. To super.
Słuchaj, jest jedna kwestia. Poczekaj, zanim, to może zobaczmy, za ile są pszczoły właśnie. Za 10 minut! Uuu, no to fajnie, to zobaczymy sobie, jak pszczółki.
Ja muszę zobaczyć, co mam pollinated.
A, i co jest tu? Co masz pollinated? O! Są jeszcze dwie!
Cocoa.
I nektarynka nasiono! Krystian, słuchaj, dziś sadzimy 3 nektarynki. Nie jedną, nie dwie, a 3!
Aż 3.
Tak, poczekaj, jeszcze sobie flower packi otworzymy, bo są dwa, dobra. Co będzie? Dam ci znać, dam ci znać. Będzie znowu naparstnica. Lisia rękawica!
Uuu. Uuu.
I drugie. I lisia rękawica! Już 3 <laughs> dzisiaj.
Wow. Wow.
Super, gro jesteś, super! <laughs> Dawaj mi te same kwiaty w kółko. No dobra.
Mhm.
Patrz, co mam. Widzisz, co to jest? To jest nektarynka. Będziemy ją dzisiaj sadzić i patrzeć, ile ona kosztuje. Zapraszam cię do mojego ogrodu. Trochę się zmieniło.
Mhm.
Okej, dobra. Bo już myślałam, że jak taki NPC będziesz tam stał w miejscu i po prostu mi przytakiwał.
Tak.
No właśnie. No.
Tak.
Więc słuchaj, ja mój ogród troszeczkę zmieniłam od poprzedniego odcinka.
Tak. Troszeczkę, to jest troszeczkę.
Tak, mamy teraz takie wejście i mamy wszędzie tutaj kwiatki na wejściu. One jeszcze rosną, bo dopiero co zbieram, ale mamy tutaj róże, ławeczkę.
Mhm.
Zobacz, tu dosadziłam troszeczkę więcej kwiatków, no.
Mhm. No, no.
A tu sobie siedzimy my. Zobacz, jak fajnie.
O.
No i chodź, chodź, zobacz jeszcze tu. Patrz, jak tutaj zrobiłam, tutaj jest teraz alejka.
O, ale skrzynki nie są otwarte.
Dobra, zaraz, zaraz, zobacz, jaka alejka tutaj jest paprykowa zrobiona. Fiu, fiu.
I na końcu straszak.
On pilnuje, on pilnuje. Dobra, otwórzmy sobie... O, nie chciałam zbierać papryki. Otwórzmy sobie to.
A tu jakie melony.
Słuchaj, te melony, one tutaj siedzą, one są pollinated, frozen, honey glaze.
Mm.
One jeszcze wszystkie się zrobią gold dzięki ważce. I jeszcze chcę, żeby były shocked i postawiłam tutaj lightning roda w środku, więc one tutaj zostają. I jeszcze jedno mamy do otwarcia to.
Mhm.
Boże, dostałam trzecią tą taką pszczołę. Już mam 3 te pszczoły takie. Na nie jest chyba jakaś mała szansa, mi się wydaje.
Na które? Na różowe?
Na te pszczoły, te. Ja mówię o dekoracji.
A, w sensie na dekorację. No, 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 no.
Tak. No to już mam 3. Oj, mamy w ogóle jeszcze jajko do otwarcia. Co dostaniemy, co dostaniemy?
Kto to wie?
<gasps> Bee egga! Dostaliśmy bee! No way!
Be or not to be.
Dobra, Krystian, otwieram jeszcze Mythical Egga, bo mamy jednego. Oczywiście wiewiórka, od razu pójdę to sprzedać. Na co komu wiewiórki w tej grze? Dobra, sprzedaj. Proszę.
Wiewiórasy.
Dobra, Krystian, wybierz mi miejsce, gdzie sadzimy nektarynki. Mam 3 nasiona. Gdzie one będą ładnie na razie wyglądać, bo potem je przesadzimy. Tu?
To jest bardzo dobre pytanie.
Tu? Tu? Tu na przykład?
No chyba tu, bo tu jest słoneczko, tu przede mną możesz, no.
A masz przygotowane konewki?
I już mam. A, tu posadziłaś.
Dobra. Lej jedną, lej jedną.
Nie wiem, ile potrzeba, szczerze mówiąc.
Też nie wiem. Dobra, posadzimy tutaj drugą. A tu będzie trzecia. Ja też trochę podleję.
Nie wiem, czy one tak wolno łapią? Chyba wolno łapią.
Słuchaj, zrób... O!
A, wolno łapią, dobra, wolno łapią, wolno łapią.
O, jaka malutka! Jakie moniuniuniu!
No, mini, mini.
One te drzewka są takie miniaturkowe.
Totalnie mini.
O, jakie... Ale one są piękne. Boże, w tej grze potrzeba więcej takich właśnie malutkich.
Ale tu jeszcze gdzieś jedna była, nie? Tu.
Tak, tak, tak. Ja ją tutaj już podlewałam. Ona gdzieś tutaj jest.
<laughs> Jak polała na całą szerokość, bo nie wiedziała gdzie.
No bo nie wiem, gdzie dokładnie. Gdzieś... O, tu w ogóle jeszcze mam crate'a do otwarcia.
<laughs>
To jest fun crate.
Fun Crate.
Dobra. Chcę bujaczkę, chcę bujaczkę. Dostałam niebieską flagę, Krystian.
To chyba gorzej.
Dobra, no niestety.
O, a ten jakiś taki inny rośnie.
O, no faktycznie! Ej! Ej, ej, ej!
O, większy!
<gasps> Większy! Dobra, dobra, fajny, podoba mi się. One w ogóle wyglądają jak coś,
Wyglądają jak co.
ale to nic, to są nektarynki.
<laughs>
Postawmy sobie advance tutaj, żeby złapało i sobie postawmy drugiego basic.
Będziesz czekała, aż będą rosły.
Tak, i będą sobie rosły. A ja w tym czasie chcę, żebyś przywitał mojego nowego towarzysza w ogrodzie. To jest Puchatek, zobacz, on jest pszczółką, totalnie jest Tak, totalnie jest pszczółką.
Mhm. Psiuchatek.
On, zobacz, jaki on jest piękny. I jak tym ogonkiem macha. O Jezu.
No jaki kuperek ma, no.
No przepiękny jest, jest fantastyczny. Więcej potrzebuję takich zwierzaków w tej grze, żeby były właśnie poprzebierane za inne zwierzaki.
Macha tym kuperkiem tak. Iu, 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 iu.
Czy ja crate'ów już nie mam? Czy mam jakiś egg?
O!
Egg też nie. Co?
Egg. Nie no, wystrzeliła mnie.
Egg też nie mam. To sobie zbierzemy tak, dalię. Zbierzemy sobie to. Zbierzemy sobie winogrono w takim razie, tą drugą dalię.
Ola, miałaś pokazać widzom, że trafiłaś słonecznika.
A, miałam słonecznika pokazać.
A co ty tu masz? Czekaj, co ty tu masz rainbow? A, Melona masz jednego rainbow.
Tak, tak, on jest rainbow i on co jeszcze jest? Poczekaj, jak na niego najechać?
No tu pode mną jest.
No ale mi
Tu trzeba na niego patrzeć, tu. On jest Rainbow Frozen i Honey Glazed.
nie. No dobra, no to ty możesz zobaczyć. No mi nie pozwala na niego najechać niestety.
No bo on nie jest tu, tylko tu go sczytuję w tym miejscu, jak patrzysz w dół.
No dobra, ale ciężko mi trafić na niego. Mam w ogóle trzecią fasolę, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę. Tak, udało mi się.
Nej.
Mam teraz trzy. I poza tym, że trochę sobie zupdate'owałam ogród.
Ci.
Zbierzemy sobie fasolkę jeszcze.
Jest.
I to sobie zbierzemy. I to sobie zbierzemy, bo to brzydko wygląda tutaj zamarznięte. Boże, chciałabym, żeby był w ogóle jakiś itemek w grze, który stawiasz w ogrodzie, który ci nie pozwala, żeby roślinki ci zamarzły.
Aha.
No, chciałabym tak.
O, że nie chciałabyś zamrożonych. Okej.
Tak. Słuchaj, a, to są.
Jest, nie wiem, czy widziałaś, ale jest lamppost do kupienia.
Jaki lamppost? O, lamppost! Lamppost! Poczekaj, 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 jak to? Nie tu, tu.
Mhm. Jeszcze przez godzinkę.
Uuu. O, i to też jest fajne. No i znowu pada, potem będzie zimno i znowu będą klocki lodu. Mamy jeszcze jednego high fruit seed.
Życie!
Chcesz mi podlać? Zasadzimy?
Co mamy?
No tego takiego, co ja ul mam postawiony na tym drzewie. No bo wiesz, bo ule na nim rosną.
Ulele, no dawaj.
Dobra, boję się, że będzie trochę większy. Posadźmy go tutaj. W takim razie. Proszę nie bądź duży, proszę nie bądź duży, proszę bądź mały, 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 mały.
O taka krowa! Pff, wystrzał w kosmos.
No ten mi się wydaje taki idealny jest.
O.
O.
Podobny jest w sumie. Trochę większy.
Ej, no minimalnie większy.
Ale imo podobny. Imo podobny, no.
Czy ja go potrzebuję?
Czy
Go odwrócimy w tą stronę. Dobra, Krystian, chodź, muszę ci pokazać jeszcze jedną rzecz, bo ja tutaj cię oprowadzałam po moim ogrodzie. Tu w ogóle jak jest ten hive fruit drzewo i na nim jest ul u góry, to tutaj pod spodem mamy beczkę z miodem i słoiki z miodem od razu załadowane, żeby wiesz, wyglądało tak, jakbyśmy zbierali, ale ty mi gdzieś uciekłeś, a ja chcę ci pokazać bardzo fajną rzecz w moim ogrodzie.
Mówisz? Kupuję sobie nektarynkę jeszcze jedną, żeby mieć w tym, w ekwipunku.
A, no, ja posadziłam od razu wszystkie trzy, więc.
I już kupiłem. Jestem, siema, co tam?
<laughs> Pamiętasz tutaj naszego kolegę, który sprzedaje?
Nie, znaczy... Mnie? Witam.
Słuchaj, on skrywa pewien mroczny sekret za swoim sklepem. Nie z tej strony. <laughs> Nie z tej strony.
<gasps>
Tak. On kogoś.
Ktoś umarł.
Tak, słuchaj, ja nie wiem, jak to się stało, ja to zobaczyłam dopiero wczoraj.
Strzelił go łopatą.
Nie wiem, o co poszło.
O, a co to jest?
Co?
Co to jest?
Co to jest?
O, kokos.
Aha!
Dzięki.
Skąd go wziąłeś?
Moje! Dzięki.
Aha, zabrałeś mi kokosa, taki jesteś.
<laughs>
No oczywiście, pewnie. Spoko.
Staram się.
Spoko. O, o, o!
Staram się jak mogę.
Idealnie. Mam zwykłego, bez żadnych modyfikatorów High Fruita. Ja chciałam zobaczyć, ile on kosztuje, bo w poprzednim odcinku go sadziliśmy.
Wydaje mi się, że taki duży w sumie, patrząc na to, co ty tu masz.
No całkiem. Ale słuchaj.
Całkiem spory się wydaje.
Ale słuchaj, bo ostatnim razem sadziliśmy drzewo, a ja zapomniałam, bo jestem głupolem, sprawdzić, ile kosztuje, więc sobie sprawdźmy. Ile kosztuje?
Aha.
77 tysięcy jeden?
No ale ty masz duży, to jest duży. Chodź, chodź, zobacz u mnie na przykład, jak wyglądają, patrz.
No, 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 no.
Zobacz, jak u mnie wygląda ten kubka.
No, a gdzie ty to masz?
Tu masz, zobacz.
No. O, poczekaj, a to jest pollinated. Dobra, myślałam, że już złoty ci się zrobił może.
Tak, to jest... Nie, nie, miałem złotego raz, ale no.
Czy ja mam jeszcze jakieś ciekawe seed?
Muszę zatrudnić aranżatorkę wnętrz, żeby mi tu pomogła, wiesz, to ogarnąć.
A to za odpowiednią opłatą pewnie, słuchaj, no. Co mogę powiedzieć?
O, mam coś dla ciebie.
Co masz dla mnie? Poczekaj, bo ja sprawdzam, jakie mam. O, jeszcze Pink Lily mam jedno. Co to jest? Frozen, Void Touched i Shocked Celeste Berry. Dzięki, idę sprzedać.
Jest. Aha.
Ile to kosztuje?
To miłe.
Ile to kosztuje? Proszę, chcę to sprzedać. Słuchaj, ja potrzebuję pieniędzy teraz. 3 miliony tylko!
Aha!
No, słuchaj, <clears throat> dla jasności, ja mam postawionych itemków, dekoracji w moim ogrodzie 105 na 105, a żeby kupić o, poczekaj, odbiorę sobie.
Aha. Aha.
A żeby kupić kolejny upgrade, potrzebuję 64B. Ja mam 7B, więc
U. No ja potrzebuję teraz, żeby kupić kolejny upgrade.
no. O, daj.
Gdzie to jest?
Dzięki.
Gdzie? A tu, 128B.
Dzięki, Krystian. Dzięki, Krystian.
Co? O, proszę.
No, dzięki, dzięki.
Ale podobno znerfili shopa.
Idealnie potrzebowałam. Czemu? Ła, pszczoły! Dlaczego niby znerfili?
Podobno ma być znerfione, że 1/3 ma tylko wartości dawać.
Co 1/3 wartości?
No 1/3 wartości ma podobno tylko dawać. Że jak ukradniesz...
Skradzionej rzeczy?
No. Że podobno ma być właśnie znerfione.
No nie wiem. Zobaczmy, co pszczoła. Więcej kwiatków na pewno. O, Bee Crate kolejny, dobra.
Jest big rate, no.
O, i dwa są aż paki. Dobra, otwieramy. Co będzie, co będzie, co będzie? I będzie róża. Przynajmniej nie Foxglove znowu.
Kupa będzie.
Dobra, i druga.
Jakby nie patrzeć.
Co będzie w drugiej? W drugiej będzie róża znowu. <laughs> Ale ja różę lubię, więc ja się cieszę, że jest róża.
Wow.
I różę sobie gdzieś posadzimy. Gdzie jest róża? 9 mam aż róży. Uuu. Dobra. To sadzimy tu na pewno.
Mhm.
O. No, co jest tu?
Ruzi. Ruzi, ruzi.
I tu.
Pollinated, frozen, pollinated, frozen, pollinated, frozen.
I tu.
Gites. Potrzebuję coś małego pollinated, bo mam takie 9,6 kilo.
Mam 0,17, chcesz?
Nie, to za mało.
No to ci nie dam.
Czekaj, tu coś mam.
To spadaj na drzewo.
Mam róże. Jak duże są róże? Róża ma kilogram? Ciekawe.
No, zależy jaka róża. Czy na mandarynki działa podlewanie? Chyba nie.
To jest bardzo dobre pytanie, ale wydaje mi się, że nie znam na nie odpowiedzi.
Bo widzę, że już zaczynają rosnąć, ale im to trochę idzie. Trochę powoli, powoli.
Powoli, powoli mi idzie, no. Powolutku.
O, jest fasola jedna, dobra, bo ja w sumie zapomniałam, że przydałoby się nakarmić zwierzęta, nie?
Co? O, w sumie ja te... A nie, w sumie ja mam pszczoły tylko, to nie trzeba.
A, ktoś się mnie w ogóle pytał w komentarzach, po co się karmi zwierzęta, albo jak się karmi zwierzęta. Trzeba po prostu coś trzymać w ręce i kliknąć feed. I jak nakarmimy, to ten pasek się tam załaduje i wtedy ten drugi pasek leci do przodu.
Z doświadczeniem.
I to jest, tak, i to jest ten pasek z doświadczeniem, bo pasek z doświadczeniem nie może lecieć w momencie, kiedy zwierzaczek jest głodny, więc musimy je karmić po to. A po co się karmi?
A czy może lecieć, jeśli masz sowę, która ci expi pasywnie?
Jeśli masz sowę. Tak, tak. A po co się Krystian wbija age'a zwierzakom? Chcesz powiedzieć?
No po to, żeby slotów mieć więcej, móc mieć więcej jajek naraz położyć i żeby móc więcej oczywiście mieć petów naraz w ogródku.
Tak, ja w tym momencie już potrzebuję mieć 60-latka jakiegoś, więc no w ogóle.
Ja też. Na dodatkowy ten 60, a dodatkowe jajko 45.
Dobra, zrozumiałam, zrozumiałam.
Zrozumiałem. Zobacz, jaki pollinated róża.
Moja mysz już ma 30, więc jest w połowie drogi, a druga ma 45.
Moja mysz ma 49, ale i na razie nie expię, bo są pszczoły cały czas.
I nie mam totalnie czym nakarmić. Dobra, tutaj coś się zrobiło.
Jak to nie masz czym totalnie nakarmić?
No bo
Wstyd! Wstyd i hańba!
mi się najbardziej opłaca karmić fasolą, a fasolę zebrałam i sprzedałam, więc. A nie, jeszcze tą różową lilią można karmić, ona też jest spoko.
A w ogóle też słyszałem, Ola, że mają podobno zmienić to, że nie będzie co 3 minuty, tylko że będzie krócej.
Tak, będzie krócej i do tego jeszcze ma być dodany taki itemek, taki skaner, że wchodzisz sobie do ogrodu, skanujesz, pokazuje ci wszystkie twoje pollinated rzeczy i chyba od razu też się wciąga do twojego ekwipunku, z tego co zrozumiałam.
Tak.
Że takie ułatwienie będzie. No i dla mnie spoko, bo ja po czasie muszę stwierdzić, że ten event pszczółkowy zdecydowanie nie jest moim ulubionym eventem w tej grze.
Tak.
Tak, i to dlatego, że po pierwsze, żeby dostać, musimy mieć walutę, żeby wymieniać, nie? Żeby tą walutę zdobyć, musimy mieć mutację, więc co godzinę czekamy.
Mhm.
No logiczne, nie? Żeby te pollinated rzeczy mieć.
Znaczy chyba, że masz pszczoły, to wtedy szybciej.
Tak, no ale zakładamy, że nie mamy. Jesteśmy dopiero co zaczęliśmy grać w tą grę. No i żeby dostać tylko 10 miodu, musimy wrzucić rzeczy do przerobienia na ten miód i musi to być 10 kilo, bo jak dasz więcej, to się zmarnuje, nie?
No.
No i dodatkowo właśnie jeszcze musisz czekać, żeby ci przemieliło na ten miód. Więc to jest takie dodatkowe czekanie, a najbardziej w tym wszystkim mi się nie podoba to, że osobno musisz te rzeczy oddawać temu gościowi, że nie masz tak jak w poprzednim evencie na przykład z nocą jak było.
No ale no to specjalnie jest tak zrobione, żebyś czasu poświęciła.
No ale mi się to nie podoba, ja wolę...
No a jak, Ola? A teraz potrzebujesz 60 level, tak?
Tak. No.
No i peta, żeby zrobić więcej petów. Ja mam obecnie mysz na 49 poziomie. Ona potrzebuje 52 tysiące expa, żeby wbić się na kolejny poziom. Sama mysz w sobie generuje 820 expa, nie? Na co 8 minut, czyli powiedzmy nawet, że liczmy co 7,5 minuty, czyli w ciągu godziny jesteś w stanie odpalić to 8 razy.
No.
Robimy to razy 8, mamy 6,5 tysiąca expa, plus on jeszcze zdobywa trochę pasywnie, więc powiedzmy, że mamy 7000 expa w godzinę, nie?
Mhm.
A potrzebuje 52 przez 7, czyli potrzebuje 7,5 godziny bycia online i żeby była nakarmiona mysz cały czas, żeby wbić jeden poziom. Jeden.
No. A poczekaj, a ja w ogóle mam sowę wyciągniętą.
A na każdym kolejnym będzie tego więcej.
Ja właśnie zauważyłam, że ja nie mam mojej sowy wyciągniętej, przez co jeszcze wolniej to leci, więc ja muszę sobie sowę wyciągnąć. Dobra, to jest moja sowa. <clears throat> I dzięki sowie szybciej te poziomy będą wpadać, nie? Gdzie ona jest?
Bo ja teraz policzę ten sam czas, który potrzebujesz, czyli te 7,5 godziny na wbicie tych 52 tysięcy expa, nie? Podzielę ten czas przez... Czekaj, pomnożę czy podzielę? Pomnożę.
Jestem beznadziejna z matmy, pytasz złej osoby.
Przez 0,22. To sama sowa, ta najlepsza, dałaby ci jeszcze 6000 expa w tym czasie.
<clears throat> Mówisz?
To by ci to skróciła o pół godziny albo godzinę.
O, tu jest. W ogóle Krystian, te mandarynki strasznie długo rosną.
Dalej nie urosły?
Znaczy, w sensie widzę, że już owoce się robią, ale nie mogę ich jeszcze zebrać, więc... Postawimy sobie znowu sprinklera.
Jezu.
Mam nadzieję, że trochę szybciej to zleci, powiedzmy. Tutaj widzę chiwę jest nie jest do zebrania.
Damn.
Ciężko mi powiedzieć, kiedy te ule są do zebrania w ogóle, bo one od razu wyglądają dla mnie jak zrobione. I nie wiem.
Ulej, ulej.
To jest taki chyba normalnej wielkości, nie? 7 kilo około, no 8.
Normalnej, no, to taki normalnej, no.
Dobra, to sprzedajmy go.
47, no prawie 50 tysięcy, Krystian, to jest dużo. Za jednego?
Prawie.
No, to jest dużo jak za jednego owocka.
Tak, w miarę, no.
Ja uważam, że to jest dużo. Ja wiem, że dla ciebie to jest w miarę, bo ty masz takie rzeczy mega giga OP, ale ja patrzę.
Ten twój lotus zawsze był tego koloru?
No, był.
Nie był bardziej fioletowy?
Nie. A właśnie, co do kwiatów, przecież miałam pokazać, że mam słonecznik!
O. Słonecznik! Wielki słonecznik.
Słonecznik! Tak, więc patrząc na to, jaki duży słonecznik jest, to ja się trochę boję to zasadzić w moim ogrodzie.
Łodyga.
Wyobraź sobie, że on wygląda tak, poczekaj. No, dawaj. No, Boże, prawie.
A na górę fasoli chcesz wejść.
Poczekaj.
Może to schowaj na razie, zanim tam wejdziesz, bo nie widzisz.
Nie, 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 ja widzę wszystko. Chwila, chwila.
Powinieneś spać w tym momencie.
Spadaj. Wyobraź sobie, że tak wygląda słonecznik w Grow a Garden.
No fajnie.
No super!
No fajnie.
Jasne, super. Chciałbyś takiego mieć posadzonego w ogrodzie?
No fajny. Co, nie będę narzekał.
Fajny.
Fajny, no.
No.
Fajniutki. A chciałabyś mieć taki zasadzony? Czekaj, zaraz ci pokażę, tylko przejdę na tą stronę.
No, co zasadzony? Aha, coś mi jeszcze innego pokażesz. Poczekaj, bo się zablokowałam. O! Golden! No ładnie. Pięknie, ale jest chyba mniejszy od mojego. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Taki jest malutki.
O, malutki.
Mam jeszcze.
W ogóle sprawdzę, bo on ma 46 kilo praktycznie ten mój. I on jest jeszcze dodatkowo chilled. Zobaczmy sobie, ile on w ogóle jest warty.
2,50.
No, 2,80. No, no. No.
No, 2,80, no.
No, powiem ci, ładnie, ładnie, skoro jest tylko chilled, to kiedy będę dropić nasiono do sunflowera?
Nie najgorzej. Ty powiedz mi.
Na pewno będę kupowała masę tych kwiatowych paczek nasion, bo chciałam bardzo słonecznika, bo słonecznik jest jednym z moich ulubionych kwiatów. A niestety jest Divine w sklepie, jaka jest na niego szansa? 0,5%.
Mała.
Pół. A tu u niej jest pewnie też pół powinno, bo to zostało zmienione chyba, nie? Też jest pół. No dobra.
Peł. Peł, peł.
Więc chciałabym go trafić preferowanie przed końcem eventu.
Prawda?
No, żeby móc go posadzić i się jeszcze nim nacieszyć. A w tym czasie sprawdzimy mandarynki, no nektarynki, przepraszam. O, ja widzę, że one tu są, ale ja ich jeszcze zebrać nie mogę. No co to ma być? Dlaczego to tak długo rośnie?
Takie małe.
No małe! Ale fajne ogólnie są te drzewka. No ja nie wiem, czy to pomaga, wiesz?
Przeszkodzić nie przeszkodzi.
No przeszkodzić nie przeszkodzi, ale czy pomoże?
Może tylko pomóc.
Mhm. O! Coś tu widzę zaczyna rosnąć. Widziałam, ruszyłaś się. No i co? O!
Jak?
Nie, to róża, nieważne.
Róża, biało-czerwona róża.
Róża.
O.
Dobra, to skoro tak, to jestem zmuszona zrobić to.
Co?
Wyjąć moją zapasową nektarynkę.
Nektarynka.
Skoro wy nie chcecie rosnąć, to wyciągnę sobie z kieszeni. Zobaczymy, ile taka zwykła nektarynka...
Nice. O, dorosła.
Naprawdę.
Nie.
No widzisz.
Ale byłem ciekaw twojej reakcji.
Już się miałam złościć. Zobaczmy, ile taka zwykła nektarynka kosztuje.
<laughs>
High fruit, ile? Jakoś około 50, nie?
Tak, jakoś tak gadałaś, no.
A to kosztuje 63, Krystian.
O, nektarynki można zebrać.
Czyli nektarynki są lepsze od miodków.
Można zebrać nektarynkę, Ola. Tu.
O, można zebrać, dobra. Zobaczymy, ile ta będzie w takim razie. Ona ma 4 kilo.
2,50.
Nie, nie, nie. No słuchaj, skoro od Hive Fruita jest bardziej, no to wiesz, no. To chciałabym jeszcze to sprzedać.
Mhm.
Uuu, 100! Krystian. Krystian!
Ale chwila, 100 tysięcy czy 100?
Nektary... No 100 tysięcy.
O! To ciekawe.
No, powiem ci... Nektarynki się opłaca. Kupujcie, jeśli są nasiona. Można zostać bogatym ogrodnikiem.